Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam!
Zapraszam Was na ciasto drożdżowe z wiśniami. Idealne do poobiedniej kawy. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, że pani Mariola piecze chleb i postanowiła również upiec bułeczki według mojego przepisu. Do zrobienia ciasta potrzebujemy drożdże, masło rozpuszczone, słodką śmietankę, dwunastoprocentowa wystarczy, cukier, wiśnie i mąka. Ja mam mąkę orkiszową, ale można spokojnie zastąpić mąką pszenną. Zaczynamy od rozpuszczenia drożdży z cukrem i niewielką ilością śmietanki. A ja Was zapraszam do zrobienia jagodzianek. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Śmietankę podgrzewamy do temperatury letniej. Jeśli lubicie też ciasto bardziej słodkie, to zdecydowanie możecie więcej dodać cukru. Drożdże rozpuszczone, wsypujemy mąkę i dolewając partiami śmietankę zaczynamy wyrabiać ciasto, a pod koniec dodajemy rozpuszczone i przestudzone masło. Ciasto mamy już wyrobione, dodajemy masło i wyrabiamy, aż ciasto wchłonie całe masło i będzie odchodziło od ręki. Czyli wyrabianie może trwać nawet około dziesięć minut. Ciasto już wyrobione, zostawiamy teraz do wyrośnięcia, do podwojenia swoich składników. Przykrywamy ściereczką. A ja Was zapraszam do zrobienia ciasta czekoladowego z gruszkami. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Widzimy się, jak ciasto wyrośnie.
Ciasto już wyrosło, więc bierzemy się dalej za robienie drożdżówki. Potrzebujemy tortownicę, smarujemy ją masłem i przekładamy ciasto do tortownicy. Rozprowadzamy ciasto po całej tortownicy. Ciasto rozprowadzone przekładamy na górę teraz wiśnie. Wiśnie oczywiście wcześniej myjemy i wyciągamy pestki. Chyba że chcemy pluć pestkami, <laughs> to możemy dać w całości. Szkoda również zębów, bo dentysta drogi. Wiśnie już położone, a na wierzch sypiemy kruszonkę. A kruszonka to nic innego jak masło, mąka, cukier. Cukier możemy zamienić na erytrytol, ksylitol. I jak zrobić kruszonkę, kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Ciasto już prawie gotowe, wystarczy tylko upiec. Zostawiamy teraz do podrośnięcia na piętnaście dwadzieścia minut lub jeśli by zbyt wolno rosło, to nawet możecie zostawić na około pół godziny. I jeśli podrośnie, to wkładamy do piekarnika nagrzanego góra-dół sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy około czterdzieści czterdzieści pięć minut. Więc widzimy się, jak ciasto będzie upieczone. A teraz zostawiam do podrośnięcia. Ciasto upieczone. Po upieczeniu uchylamy lekko piekarnik i zostawiamy tak na dziesięć minut. Po dziesięciu minutach wyjmujemy, odpinamy obręcz.
I czekamy, aż wystygnie i możemy się delektować. Życzę smacznego! Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko je. Mam tutaj wiśnie.
No skończ.
To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia rogalików maślanych i crumble ze śliwkami. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!